Siemanko, uszanowanko, z tej strony Mikołaj. Dzisiaj prezentacja maszyn z Lego. Próba druga znowu, bo mi się wtedy nie udało. No to zaczynamy, no nie? Tu jest Star 220, 244. Tak się prezentuje z tyłu. A tak z przodu. Ładnie mi wyszedł chyba. Następnym modelem jest Ursus C385 bez napędu. Błotniki gdzieś się zgubiły, ale to nieważne. Następnym modelem jest Autosa lub Meprozet. No taka fajna, taka podobna do Datquiz, czy jak to się wypowiada jego imię. Tutaj opryskiwacz, trzymam go, bo on nie jest stabilny. Tutaj Ursus C330. Jak na razie najładniejszy model i najnowszy. Tutaj jest też ładny Ursus 1204. Błotnik jeden gdzieś się zapodział, ale to nieważne. Tutaj są brony lub kultywator, jak zwał, tak zwał. Tutaj rozebrany Ursus C328. Jak widzicie, no rozebrany, błotników nie ma, światła nie ma, błotników nie ma. Tutaj jest, poczekajcie chwilę. Władimirec T25, chyba najładniejszy. Kiedyś dołożę do niego tłumik, miałem. Rozebrany SQ siewnik Poznaniak S043. New Holland, taki sobie, nie pamiętam, też od Datquizu, taki podobny. Tutaj chyba najładniejszy na YouTubie snopowiązałka. Nie widziałem, żeby nikt nie budował jeszcze snopowiązałki. Tutaj jest kolejny pług dwójka do New Hollanda, budowany wraz z nim brzydszy. Tutaj jest najnowszy pług dwójka, najładniejszy według mnie. Co tu jeszcze? A, ostatni sprzęt na dzisiaj, pług dwójka razem z C328 był budowany. No to co, ja się z wami żegnam wszystkim, życzę miłego wieczoru, no i do następnego, cześć.